Czy znasz przypowieść o miejscowym żniwiarzu? Nie, proszę bardzo. Było sobie kiedyś dwóch braci, których rodzice zmarli, gdyż okazało się, że inne dzieciaki z pola kukurydzy pozabijały je, no i zostają adoptowani. Tak, przeprowadzają się do Chicago, ażeby było wszystko w porządku. No i nie mają ze sobą nic oprócz dwóch walizek, a w jednej z nich są kolby kukurydzy, która jest opętana. To jest voodoo kukurydza. No i kiedy przeprowadzają się do miasta, młodszy z nich, który jest bardziej nawiedzony, ma cały czas oczywiście w głowie to, co mu tam ten, który chodzi za łanami, wkładał do głowy, zaczyna uczyć, zaczyna nauczać, ludzie zaczynają w dziwnych okolicznościach znikać, no i jest rzeczywiście niezła jazda. Nie, w tym momencie nie cytuję Biblii, ani nic takich rzeczy. To jest, no, co tu dużo mówić, to jest <laughs> rzeczywiście fabuła mniej więcej trzeciej części filmu Dzieci Kukurydzy, Miejscowy Żniwiarz. Mimo że akurat Biblia jest ważna w tym filmie, ponieważ pojawia się, no, musi oczywiście być. I jest tutaj ta konkretna oczywiście Biblia właściwie chciałoby się powiedzieć kukurydziana. Jeżeli znasz film, to wiesz, o co chodzi. Jest to Nocna zmiana Stephena Kinga, tylko po prostu inna okładka, no ale akurat taki ukłon w stronę autora, bo rzeczywiście stwierdzono, że to będzie super świetne. Film fabularnie można powiedzieć, że gdzieś tam troszeczkę nawiązuje do tego, co było wcześniej, wiesz, bo kolejne już części to po prostu totalnie będą oderwane od rzeczywistości, nie będą miały nic wspólnego właśnie z poprzedniczkami, ale tutaj, jeżeli pomyślimy, że coś tam jeszcze są te wydarzenia w Gatlin wspomniane, no to może gdzieś tam rzeczywiście coś się dzieje, może akurat rzeczywiście jakoś tam to jest. No oczywiście bracia, chłopaki przewiezieni z wioski do dużego miasta, no duży, starszy w porządku, daje radę, okej, w porządku, jest dziewczyna, zakochuje się pierwszej miłości, ale młodszy no ma całkowicie klapki na oczach i on tylko i wyłącznie ten, który chodzi za łanami. Ten zaczyna uczyć, zaczyna zbierać uczniów. No i tutaj oczywiście, jak sobie wyobrażasz, że jest po prostu hardkorowo, no, dzieją się różne dziwne, dziwne rzeczy, aczkolwiek fabuła no, nie porywa, no ale też nie czarujmy się, to jest film, który trafił bezpośrednio na VHS-y. Nie wiem dlaczego tak naprawdę, bo poprzednie dwie części zarobiły no, relatywnie dużo pieniędzy, jeżeli chodzi o tamte czasy, więc tutaj byłoby oczywistą oczywistością, jak mawia kabaret Neonówka, że ten film trafi również do kina, ale akurat rzeczywiście wpadł tutaj i tak naprawdę ten film jest bardzo, bardzo niedopracowany. Oczywiście, no, tak musi być, bo taki był pomysł. A dlaczego? Już ci tutaj mówię. Wiadomo, że ten film wraz z kolejnymi kontynuacjami istnieje tylko dlatego, że Dimensions Film chciało zachować prawa do Dzieci Kukurydzy Stephena Kinga. Studio musiało produkować nowy film co kilka lat, aby zachować prawa do filmowej adaptacji powieści. Więc jeżeli sobie weźmiesz pod uwagę, że oni cały czas, no, Władca Lalek, popatrz na innego rodzaju różnego produkcje, które niekoniecznie są wysokich lotów, a rzeczywiście cały czas powstają. Czemu? No ponieważ są osoby, które kupią ten film na VHS-ie wtedy, później na DVD, teraz na VOD, więc to się cały czas opłaca, więc to nie mogło być oczywiście źle. Film oczywiście nie straszy.
bo nie może straszyć, bo to nie jest tego rodzaju produkcja. Mamy za to, i to jest ciekawe, ponieważ kiedy zacząłem oglądać ten film, no, byłem nastawiony, ok, będzie kolejne odcinanie kuponów, ale zaczynamy z wysokiego C i jest rzeczywiście dobrze. I to mi się podoba. Jest kilka rzeczy, które w tym filmie zasługują na pochwałę, no bo oczywiście, że tak, jeżeli coś takiego istnieje, to ja jak najbardziej. Jest taka jedna scena, żeby ci nie zdradzać wszystkiego, żeby ci nie zdradzać zbyt wiele, powiem, scena z podwójnym obudzeniem. O, tak to rzeczywiście nazwę. No ja wiem, że ten motyw został wykorzystany wiele, wiele razy. <laughs> Sam napisałem kiedyś scenariusz, gdzie takowy motyw został użyty, ale akurat tutaj mi się podoba, bo to jest rzeczywiście fajnie. Ja wiem, użyte, sztampa, klisza, jak się mawia, ale według mnie to jest akurat w porządku zrobione. I też na polu kukurydzy, w jednej ze scen oczywiście, nie w tym polu kukurydzy w Chicago, tylko w tym w Gatlin, dosyć ciekawe są efekty wizualne, praktyczne. To rzeczywiście tam wygląda bardzo, bardzo dobrze. I muszę powiedzieć, że tak. To było, nie, miałem powiedzieć, to było na tyle, nie skąd. Jest to debiut, panie i panowie, jest to debiut aktorski Charlize Theron jako statystka. Oczywiście w tym filmie nie wypowiada nic, kilka razy krzyczy i to wszystko. Kiedyś poczyniłem zresztą taki materiał 10 gwiazd, które zaczynały w horrorach. Na końcu wrzucę go, będziesz odnośnik, będziesz mógł sobie sprawdzić, mogła sobie sprawdzić, jak to rzeczywiście wyglądało z tą Charlize Theron i z innymi osobami znanymi w tym momencie, które się tam pojawiały w Hollywood. Film, jak już mówiłem, nie straszy. No, my oglądamy po to, żeby rzeczywiście tutaj widzieć coraz ciekawszy, coraz wymyślniejszy sposób wylania syropu kukurydzianego nomen omen z czerwonym barwnikiem, żeby to rzeczywiście wyglądało bardzo fajnie, ale tutaj tak niestety nie jest, bo poza tymi kilkoma scenami, kilkoma tak naprawdę ujęciami na polu kukurydzy, to efekty wizualne są delikatnie mówiąc beznadziejne. Tak sobie mam tutaj właśnie wynotowane, bo pojawia się ten, który chodzi poza łanami. Tak, rzeczywiście, bo oprócz tego, że ta kukurydza jest nawiedzona, to jest voodoo kukurydza, bo każdy, kto ją zje, to od razu, wiesz, zmienia się w cokolwiek innego, w zombiaka albo umiera, to już musisz sobie sama zobaczyć, nie będę zdradzał, ale pojawia się właśnie ten, który chodzi za łanami i mam taką konstatację, że on wygląda jak skrzyżowanie, pewnie, że tak, skrzyżowanie kurczaka z dinozaurem. Tylko jest jedna sprawa, nie jest to udane, nie jest to udana krzyżówka. W międzyczasie gdzieś tam przepuszczono przez filtr z filmu Mucha Cronenberga i wychodzi takie coś, co patrzymy i tak się zastanawiamy, ale po co, ale gdzie? Ta cała w ogóle sytuacja no, na tym polu kukurydzy w Chicago już, w tej opuszczonej farmie, no to jest Wiem, przepraszam bardzo, próbuję zachować kamienną twarz, ale się nie udaje, bo to rzeczywiście wygląda źle. To wygląda bardzo źle. I to naprawdę nie jest udana produkcja. Powiem Ci tak, gdyby nie to, że pojawia się tutaj Charlize Theron, hura, mimo że tak naprawdę nic tutaj nie znaczy, i mamy te dwie ciekawe sytuacje w tym filmie oraz efekty wizualne na polu kukurydzy w Gatlin są ciekawe, to pewnie byłoby dużo gorzej, pewnie byłoby w tym momencie bluzganie, a tak to muszę przyznać, że nie jest to porywająca produkcja, ze wszechmiar nie. Jak do tej pory, czy jest to najgorsza z tych części? Chyba tak mi się wydaje. To jest trzecia część, w tym momencie już obejrzałem 7 albo 8 w momencie nagrywania tej recenzji. Więc jak do tej pory do trzeciej części jest najgorzej. No ale akurat to już mnie przyzwyczaiło, że widzowie w cyklu kultowe horrory potrafią mi wybrać takie perełki, żeby było rzeczywiście zabawnie. Niestety nie mam oczywiście dla Ciebie informacji, czy ten film zarobił i ile, bo był od razu na VHS-ach, a rzeczywiście tego studia nie podaję. Powiem w ten sposób. W wywiadzie dla Deadline Hollywood News z 2016 roku Stephen King przyznał, że mógłby się obejść bez wszystkich kontynuacji Dzieci Kukurydzy. Więc dla niego to jest rzeczywiście dno dna. Pamiętaj, że to pierwsza część jest na podstawie nie tyle książki, co opowiadania. Ja wiem oczywiście, że zaraz mi ktoś wyjedzie. Stary, ale przecież Bitwa Pięciu Armii w książce o Hobbicie to było tylko 2,5 strony, a oni zrobili cały z tego 2,5 godziny film. Wiem oczywiście, że tak, ale akurat no tutaj jest bardzo, naprawdę bardzo cienka fabuła, bardzo rzeczywiście to jest rozrzedzone i tego filmu tobie nie mogę polecić. Tylko i wyłącznie obejrzyj, jeżeli jesteś fanką albo fanem Dzieci Kukurydzy. Bo jeżeli uwielbiasz Stephena Kinga i stwierdzisz, o, muszę obejrzeć, bo to jest na podstawie, nie. Tutaj naprawdę ze Stephena Kinga nie ma nic, no może poza tą Biblią kukurydzianą, ale to akurat musisz wiedzieć, że to jest ta Biblia, bo tego oczywiście siłą rzeczy nie widać. Nic poza tym w tym filmie nie jest dobrego związanego z Kingiem. A jeżeli chodzi o horror, o straszak, no nie, to naprawdę nie, bo to, co tutaj się dzieje, jest bardzo głupio przedstawione. Ja oczywiście wiem, że po obejrzeniu kilku tysięcy filmów ja już powinienem przyzwyczaić się do takich rzeczy, ale kiedy ja chcę obejrzeć film, kiedy widzowie dają mi do obejrzenia film, który powiedzmy w pewien sposób tam powinien rezonować, powinien mieć jakąkolwiek jakość, wiesz, nawet taką malutką, no to nie mogę powiedzieć, o rzeczywiście, no tutaj przymknę jedno oko, drugie zamknę, wypiję jeszcze trzy szybkie i rzeczywiście jakoś to będzie. Nie, nie, nie tym razem po prostu. To jest film, który jest bardzo zły, to jest film, który się bardzo ciężko, że tak powiem, ogląda. I no, trzeba przyznać, że Dzieci Kukurydzy 3, miejscowy żniwiarz, tak, czeka cię nieurodzaj, jeżeli zamierzasz obejrzeć ten film, bo tak to wygląda, bo to po prostu rzeczywiście jest. Chyba najciekawszą z tego wszystkiego są te miniatury, które tutaj tworzy, bo akurat one mają w miarę spójny wygląd, ale w miarę ciekawy oglądają. No to jest główny bohater tego tutaj, którego widzisz. O aktorstwie się nie wypowiadałem, bo ciężko mówić o czymś, czego nie ma. Wiesz, Książulo pewnie w swoich materiałach o kebabach, czy Magda Gessler w kuchennych rewolucjach dużo ciekawszą rzeczywiście aktorską grę prezentuje niż to, co tutaj się dzieje. Także obejrzyj, jeżeli musisz, jeżeli jesteś wielbicielką Dzieci Kukurydzy, to tak, jak najbardziej. Wielbiciele Stephena Kinga odpuszczają, mówią, że nie będą, ale wszyscy wielbiciele horroru, oczywiście, że tak, tak, klikają na tę listę i oglądają pozostałe kultowe horrory, bo tam jest więcej dobrych niż takich podobnych do Dzieci Kukurydzy 3.